Jeden z kolejnych efektów. Tak jak Państwu mówiłem, obawiamy się właśnie takiej sytuacji, kiedy mamy e, zderzenie dwóch samochodów, benzyniaka i elektryka. W Sylwestra można strzelać bateriami litowymi. Kolega mi podpowiada, że kamera wskazała w pewnym momencie tysiąc siedemdziesiąt, złapała blokadę tysiąc siedemdziesiąt stopni. Tak. Jeżeli Państwo chcą, to jeszcze możemy drugą baterię wystartować, jeżeli macie czas, chwilę, chęć na to, ale generalnie efekt będzie podobny, tak? Tylko trzeba poczekać, nagrzewa się. Tak jak mówiłem, dla nas największym niebezpieczeństwem jest zderzenie dwóch samochodów, gdzie mamy rozlewisko paliwa, zapala się, podgrzewa baterie elektryczne w samochodzie elektrycznym i dochodzi do tego procesu. Ta intensywność to tu jest bateria tylko i wyłącznie rowerowa, tak? To jest magazyn energii. To jest tak samo, można potraktować, że to jest tak jakby zbiornik paliwa. Mamy zbiornik paliwa, tylko że elektrycznego. I też ta energia, która jest, no w pewnym momencie zostanie uwolniona.